Elo ziomeczki, z tej strony Oligasior.
Elo?
I dzisiaj ze mną jest Alan, mój braciszek, jak zwykle.
Huu. Yeah.
I mój kumpel Miłosz.
Siema.
Dzisiaj nagrywamy Hot Wheelsy, które mamy w szafie już chyba od ponad dwóch lat.
Ja Miłosz otwieram tego gol... Nie, Boże, nie tego golda, tylko tego, o, tego baloniarza.
To jest, mamy dzisiaj do otwarcia czerwony samochód, złoty, który kupiłem w Monopolii, jak wracałem na lotnisko.
Um, ten, co Oliwier złoty pokazuje, to, to Oliwier otwiera, a ten środkowy, ten czerwony Alanek.
Nie! Ja go kupiłem.
A Miłosz otwiera tego bańkowego.
Już pokazywałem.
Mamy czerwone auto, bańkowe i takie złote, chyba z limitowanej edycji, bo tu jest pokazane, że dwa tysiące siedemnasty rok, nie jestem pewien.
G- limitowana.
Na razie go odpakuję. Alan, y, mama go kupiła mojemu...
Nie!
Co?
Alan pierwszy odpakowywuje. Była taka umowa, potem ja masz.
Dobra.
Dobra.
Tylko Alanek pokazuj to.
To najpierw niech Alan otworzy auto.
Dobra, i ja otwieram.
Okej.
Tylko nie wiem jak... A tutaj jest taki dzyndzelek.
Okay. O, no i tak się prezentuje.
Pokaż, Alanek. Ze wszystkich stron.
Połóż go na ziemi teraz i jeszcze od dołu pokaż. O, ładnie, dobrze. Połóż je i odłóż je tam na swoje miejsce.
Ej, ale, ale to jest skam mega, bo patrzcie widzowie. Tutaj, tutaj jest pokazane, że tu jest takie srebrne i tu są takie, a tutaj jest takie.
Nie, faktycznie. Faktycznie tu powinno być,
Ej, no.
Skam!
Dobra.
powinien być srebrna marka.
To teraz ja otwieram. Dobra, Oliwier, teraz ty mnie kręć.
Teraz Miłosz, ty otwieraj.
Czekajcie, gdzie są te nożyczki? Kręć mnie, kręć mnie.
Tu masz.
E, to kręć mnie teraz. Czekaj, ja to też trzymam. Dobra, teraz ja otwieram, widzowie. Ciechamy nożem.
Czemu nożyczkami?
A, nie wiem, jakoś tak. Nie wiem, jakoś mi się...
Miłosz, to od tyłu się otwiera.
A kij z tym otwieram. A patrz.
No weź tam rozbij!
Miłosz. Nie potrafisz otwierać.
Nie potrafię, bo ja Hot Wheelsów się nie kupuję w ogóle. Prawie, no chyba, że w takich zestawach, ale to wiecie jaki. Dobra, czekaj. O, dobra, otwieramy to.
Proszę.
Całe opakowanie zniszczy.
I proszę, tak się prezentuje. Tak się nim jeździ.
To jest bańkowóz.
Patrzcie, jak on szybko fajnie driftuje.
Dobra, nie pokazuj co on robi.
Pokaż go całego. Mi Alan, zostaw.
Ale nie pokazuj co on robi.
Pokaż. Ze wszystkich stron. Tak z przodu wygląda.
Ten góry. Fajnie od tyłu. O, to jest mega fajne.
Ej, ale
I dno.
Tak, to ten.
Ale to chyba nie wszystko.
dupka. Nie!
Alanek, nie ruszaj.
Nie dotykaj, Alan.
Ja będę pokazywał.
Ale my nie jeździmy nim. I tu się mu takie co...
No ja chciałem pokazać.
Alan! No ale ja mu pokazuję. Ty pokazujesz, jak jeździmy.
A no i tak się to otwiera. I tak się prezentuje to autko.
Jakby co, przepraszam trochę za Alana, ale on naprawdę strasznie długo na to czekał i chce się pobawić.
Hmm. Ale Alanek, ty miałeś otwierać, ty miałeś nimi jeździć.
Dobra, i teraz ostatnie odpakowywujemy.
To ja będę kamerował.
O, siema, to ja. Jeśli chodzi o filmy na YouTube'a, to za niedługo będę nagrywać, bo już mam pomysł, tylko bym musiał się zalogować do mojego konta. Już nawet wiem, co będę nagrywać. Yy. Zrobię ankietę, bo ten specjal za trzydzieści subskrypcji już dawno osiągnąłem ten cel, więc zrobię ankietę, co chcecie najpierw, żebym nagrał. Ale teraz nie mam zbyt dużo czasu na zrobienie tego wszystkiego. Wiem, że nagrywam odcinki na zapas i nie wrzucam ich tak często, no ale ten. Złote auto to jest chyba limitowana edycja. dwa tysiące siedemnasty rok. Wow, prawie nic nie zniszczyłem. Piękne.
No.
Dobra, to teraz będziemy je testować, robimy małe cięcie i przygotujemy tu coś. Jesteśmy po cięciu. Po pierwsze, mamy tutaj autka, moje jedno stare z dzieciństwa i reszta Alana, które odpakowywał jak był mały. To także odpakował jak był mały.
To pas. Nie.
I, i akurat o tych autach innych nie nagrywam.
To kija.
Po pierwsze, złote auto przeskoczy nad nimi za pomocą ramp z Super Zingsów. Po drugie, czerwone auto przeleci przez tą rampę, którą też Alan niestety, ale odpakował no, na urodzinach swoich, zanim mu zaproponowałem nagranie.
Zjąłem.
A po trzecie, bańkowe auto przejedzie przez paszczę rekina. Dobra. Test numer jeden.
I nóż jest w Lego, nie wiedziałem, fajnie.
No jest. Złote auto, dobra.
Teraz ja spróbuję.
I test zaliczony.
Nie, czekajcie, jeszcze ja spróbuję.
Teraz Mijek, ty spróbuj.
Ej, oto najmłodszego.
Dobra, to Alanek, ty się postaw.
Nie wyszło mu? Teraz ja. O kurde, nie pykło.
Twoją stopę tutaj.
Bokiem pojechał.
Dobra.
Ty ładna wysyłaczka.
No i
Dobra, kontynuuj.
A więc tak, próba numer dwa.
Ja nie chcę z tego. Ja chcę z tego dużego.
A no to w takim razie będzie każdy z nas, ok?
Okej.
A więc próba numer dwa, walimy bańkowym autem.
Ale urwał.
O, i rekin nie zjadł paszczy, bo to ogólnie tak działa, że musisz wystrzelić auto tak, żeby przejechało i żeby rekin nie zatrzasnął paszczy. Jeśli utknie tu, to znaczy, że koniec.
I trójkącik. Zobaczcie.
Dobra.
Ej, ten trójkącik.
Dobra, test numer trzy.
Alanek, cicho.
I tak po...
A więc tak, teraz będziemy testować auta, które będą przejeżdżać stąd dotąd z tej pętli.
Takie piękne, zobaczcie, taki gold.
Po pierwsze złote. Po drugie
Czekajcie chwilę, bo muszę złapać. To jest.
czerwone.
I bańkowe!
Ja.
Bańkowe! Bańkowe po prostu nie uda się. Nie będę mówić.
Patrzcie, i to się jeszcze podnosi.
Nie.
Och.
No właśnie.
I zamyka.
Nie wiesz, jak to naprawdę.
Dobra. Dobra, to po, po pierwsze czerwone auto. Alan, czyń honory.
Teraz Miłosz czyni honory.
Nie tak mocno, Alanek. Dobra, zrób.
Och. Ale urwał.
No i się udało. Teraz ja spróbuję. Włóż tu, Alanek, czerwone auto.
Ale
No i oczywiście się nie udało. Numer drugi.
mi się udało. Alanek czyń, Alan czyń honory.
Złote.
Czy nie honory?
Alan, ale pamiętaj.
Uuu, to jest ładne.
O, udało się.
Teraz Miłosz.
Teraz Miłosz.
Teraz ja, Miłosz, czyli ja. Czynię honory. T- tak ja teraz, dobrze mnie widzicie? Wkładamy tu pana Brum Bruma.
Pana Brum Bruma ok. Dawaj. No i się udało.
Ależ to urwało.
I teraz ja jako ostatni, mam nadzieję, że tym razem mi się uda.
Jako mister Krycha.
No i się udało.
Uuu, ładnie.
I teraz ostatni.
Ej, ale chłopaki, zauważyliście to, że tym było najładniej?
Pierwszy ja.
E, tym złotym każdemu wyszło.
Złotym to najlepiej wyszło. I bańkowy.
Dobra, dobra, to jest, to jest do pupy.
Bańkowym będzie kijowo. Ty, przejechało.
Udało się. Teraz ty, Miłek, zrób.
Ej, ale widziałeś jak to tak?
No. Nie.
Mm.
No i tak upadło. No w sumie coś, no coś takiego. Teraz ty, Miłek. Weź go tam włóż.
Dobra, dawaj ciężko nogi.
Dobra.
O kurde.
Dobra.
Ej, Oliwier, co? Przyszła...
Teraz przyszła pora na mnie. Ostateczny skok, który zakończy ten film.
Ja będę mógł ja teraz coś powiedzieć, teraz przyszła już pora.
Jeszcze raz.
No i do
Pozbyć się Oliwiera.
Przyjdzie pora.
No i ja cię!
Teraz moja kolej, ty miałeś dwa razy. Teraz Miłosz.
To by się udało.
Nie, bo to tu urwało.
A no tak.
Dobra, teraz ja.
A, dlaczego ten skok nie chce wyjść?
Dobra, ja to.
Dobra, ostatni raz.
No i się udało.
Dobra, już tego nie robię.
Nic ci nie jest?
Tak.
No to tak.
Na rękę ci upadło.
Ach.
Wszystko dobrze?
Tak.
Dobrze, a więc teraz Miłosz, opowiedz historię na zakończenie filmu.
Czekajcie, bo to zleżę, muszę się zrelaksować i sobie jak to było. To było tak, że mnie kuzynka Emma, siema, przyprowadziła do Oliwier. Czekaj, co mi tam?
Do Oliwiera, czyli do tego, co nagrywa. No i mm, tam to się działo tak, że ja tam się bałem być, no i oczywiście <laughs> odeszłem do domu. Znaczy, no wiecie, no, że odeszłem, no, że mnie odprowadziła. I ona sama przyszła, no, zaczęliśmy tam potem rozmawiać coś z Oliwierem. Raz on przebiegał i mnie zobaczył, że jestem i stoję przy bramce i tak nią, tak wiecie, tak nią ruszam, bo byłem u babci, bo to jest moja babcia, a ja mieszkam zupełnie gdzie indziej. No i wiecie, on mówił, cześć Miłosz, może do mnie przyjdziesz? Ja mówię, nie, ty przyjdź do mnie. No i wreszcie ja poszłam do niego. Zaczęliśmy się bawić, wtedy już miałem cztery latka, spotkałem się z nim pierwszy raz, jak miałem dwa i pół roku, nie?
No tak, wtedy cię Emma chyba przyprowadziła, Alan Szurasz.
Tak. I, i wtedy się zaczęliśmy prawie codziennie bawić, nie?
No, coś takiego.
Tak, no i się zaczęliśmy bawić, gadać i tak aż po dzisiejszy dzień, gdzie mam jedenaście lat.
No i od tak długiego czasu się znamy, prawda, Alanek?
Ale Anka wtedy nie było jeszcze.
No ale on o tym wie. Dobra, to pomachaj na zakończenie.
Pa!
Pa!
Siema! Pa!